Co wy na to, poskaczemy? Pokażmy światu, jak bawi się Polska!
Że oni pieśni patriotyczne nie chcą słuchać. Ale techno?
Kto nie skacze, ten za Tuskiem! Trzy, dwa, jeden, góra! Oh yeah!
Jedźcie tam młodzieży z rodzicami na nabożeństwa. Po pięć tysięcy młodzieży ma w katedrze. I zobaczycie, co diablisko robi, jak i jak skacze. Jedźcie, by tylko zobaczyć. Wszystkim wam na koniec przy takim nastawieniu mówię goodbye Winnetou. Amen.